Serdecznie dziękuję przede wszystkim panu profesorowi Jasemowi i panu doktorowi Markowi Hiklerowi za zaproszenie mnie. To jest dla mnie naprawdę wielki zaszczyt i też przyznam wielka radość, że mogę się z państwem nieomal co roku spotykać i a, możemy rozmawiać o genetyce w onkologii. Proszę państwa, dzisiaj dostałam za zadanie przedstawienie referatu czy wykładu dotyczącego badań genetycznych pojmowanych jako trzeci filar w diagnostyce onkologicznej. Co tu zrobić? Czy tutaj chyba tak, żeby to się przesunęło? O, tak. Proszę Państwa, rzeczywiście badania genetyczne stanowią w tej chwili, przepraszam, ale ja sobie tutaj zdaje się z tym wskaźnikiem nie bardzo radzę. Jak ja mogę cofnąć do tyłu? Może mi Pan proszę pomóc?
Strzałka w prawo do przodu, strzałka w lewo do tyłu.
Aha, a gdzie jest wskaźnik?
A wskaźnik na górze.
A, na górze. Genialne, dziękuję bardzo. Wyszedł wskaźnik. Czyli proszę Państwa, dlaczego mówimy o tym, że badania genetyczne stanowią trzeci filar w diagnostyce onkologicznej? Jeżeli spojrzymy na to przezrocze, to zobaczymy, że za czasów naszego życia zawodowego doszło do takiego przesunięcia głównego punktu ciężkości z analizy czy też oceny lokalizacji narządowej nowotworów do znajomości tła etiologii molekularnej, zmian molekularnych jako tych głównych zmian przy analizie całego szeregu aspektów biologicznych i terapeutycznych nowotworów. I ja spróbuję Państwu to za chwileczkę udowodnić. Jak pamiętamy, badania genetyczne w onkologii możemy zastosować dla bardzo różnych potrzeb i przez wiele lat mówiliśmy o tym na naszych spotkaniach, że tak istotna jest identyfikacja nosicieli zmian, które, które są podstawą który, powstania, rozwoju zespołu zwiększonej predyspozycji do nowotworów. I rzeczywiście latami o tej diagnostyce również dla Państwa mówiłam.
Ale, coś tutaj widzę, o jest, ale w tym roku, czyli to jest ten ostatni blok, którego nie potrafię Państwu pokazać. O, teraz to jest ten ostatni blok, ale w tym roku nie będę mówiła o diagnostyce genetycznej w celu poświęconej czy też wykonywanej dla identyfikacji dziedzicznego obciążenia zwiększonym ryzykiem zachorowania na raka. Myślę, że ten temat wielokrotnie omówiliśmy. Dzisiaj chciałabym omówić też, skupić się na tych dwóch zagadnieniach, czyli na analizie zmian genetycznych bezpośrednio w komórkach nowotworów, które będziemy analizowali dla, cen, dla celów terapeutycznych, czyli dla, po to, żeby ustalić, jaka, w jaki sposób leczenia będzie optymalny, znaleźć celowane leczenie, ale też możemy takie badania robić po to, ażeby spróbować określić prognozę przy, mm, przeżycia, stanu przeżycia dla naszych pacjentów. I proszę Państwa, to jest oczywiście, i to jest oczywiście, proszę Państwa, możemy osiągnąć za pomocą dwóch różnych podejść, to znaczy sekwencjonowanie zmian genetycznych w komórkach nowotworowych pozwoli nam na określenie zmian zwanych zmianami predykcyjnymi, czyli takimi, które pozwolą ustalić terapię. Natomiast analiza genomowa, czyli znacznie szersza komórek nowotworowych, będzie pozwalała nam na ustabilizowanie podejrzenia co do prognozowania. Bez wątpienia zapytacie się Państwo, po co my przechodzimy do diagnostyki genetycznej w komórkach nowotworów. I chciałam to pokazać na przykładzie raka płuc, o którym tak dużo zawsze mówimy. Rak płuc, jeżeli popatrzymy na podział histopatologiczny, to jest, proszę Państwa, aktualna klasyfikacja histopatologiczna dwa tysiące dwudziesty trzeci i w sumie możemy zdefiniować pięć głównych typów nowotworu i przez wiele lat te pięć głównych typów raka płuc było dla nas podstawą do podejmowania decyzji terapeutycznych. W momencie, kiedy wprowadziliśmy diagnostykę molekularną, to okazało się, że klasyfikacja molekularna w raka płuc oparta o identyfikację zmian wiodących, czyli takich głównych zmian, które determinują ym, rozwój nowotworu, ta, taka klasyfikacja, proszę Państwa, obejmuje kilkanaście różnych typów nowotworów. Co jest ważne, popatrzmy proszę na procenty. Tak jak na przykład mutacje w genie E G F R będą występowały u piętnastu procent, czy K R A S będzie u dwudziestu pięciu procent pacjentów, to proszę zobaczyć, że są takie zmiany, jak na przykład R O S, który będzie w jeden do dwóch procent przypadków, R E T w dwóch procentach przypadków. Dlaczego to jest takie ważne i dlaczego podkreślam, że mimo iż niektóre typy mutacji wiodących występują u niewielkiego odsetka pacjentów, musimy o nich pamiętać. No właśnie dlatego. Dlatego, że teraz możemy, czy też powinniśmy decydować o sposobie terapii, o lekach, które będziemy stosowali w odniesieniu do danej zmiany genetycznej. Czyli stajemy wobec faktu, że nieważne, że tylko jeden procent pacjentów czy pół procent pacjentów jest potencjalnym nosicielem danej mutacji, która je, może być celem terapeutycznym, dla tego pacjenta jest to sto procent diagnozy i dla niego jest to sto procent decyzji o optymalnym sposobie leczenia. Tak więc, proszę Państwa, jak widzicie, to badanie genetyczne pozwoliły nam na znacznie bardziej dokładny podział raków płuc i na znacznie bardziej dokładny, znacznie bardziej zindywidualizowany dobór leczenia. I proszę spojrzeć na osi czasu, jak to przebiega błyskawicznie w ostatnich latach. Na, tutaj mamy zaznaczone zmiany genetyczne, te driver mutation, główne zmiany, które są zaaprobowane do leczenia celowanego. A tutaj, proszę Państwa, mamy oś czasu i zaznaczone markery molekularne, które powinniśmy oznaczać w zaawansowanym raku płuca. I proszę zwrócić uwagę, że jak rośnie liczba tych markerów molekularnych, które są zalecane do oznaczenia u pojedynczego pacjenta od pojedynczej zmiany E G F R w dwa tysiące siedemnastym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim już mamy cały panel mutacji, które powinniśmy oznaczyć, dlatego aby móc optymalizować leczenie u pacjenta onkologicznego z rakiem płuc. Drugim nowotworem, o którym chciałabym, na przykładzie którego chciałabym pokazać, dlaczego mówimy o tym, że badania genetyczne stanowią obecnie trzeci filar w diagnostyce onkologicznej, to jest rak prostaty. Oczywiście w raku prostaty możemy pokazać te, to, omówić to przezrocze, w którym pokazujemy przeróżne zmiany genetyczne i w jaki sposób panele zmian genetycznych pozwalają nam subklasyfikować raka prostaty.
Tutaj, jak Państwo spojrzycie na drugim przezroczu, widzimy, jakie zmiany, które, w których genach zmiany stanowią dla nas wskazanie co do optymalizacji leczenia i widzimy, że rzeczywiście ta optymalizacja w zależności od typu nowotworu jest równie istotna w raku prostaty, jak w na przykład omawianym przed chwilą raku płuc. Ale co ciekawe, proszę Państwa, i do czego zmierzam za pomocą właśnie pacjentów, czy też podejścia do pacjentów z rakiem prostaty. Dlatego, że w raku prostaty oprócz tego, rzekłabym, standardowego podejścia identyfikacji mutacji, która potencjalnie jest, która ma leki ukierunkowane na tego typu zmiany, możemy jeszcze wziąć pod uwagę szczególny sposób podejścia do pacjenta i szczególną biologię tego nowotworu. Rak prostaty stanowi najczęstszy nowotwór, nowotwór u mężczyzn i proszę Państwa, pięcioletni okres przeżycia jest osiągalny u około dziewięćdziesięciu siedmiu procent pacjentów. I pacjenci, którzy mają łagodną postać raka prostaty, o wolnym, nieagresywnym przebiegu choroby, nie wymagają radykalnego, agresywnego leczenia, które oczywiście nie jest leczeniem bez objawów ubocznych. W związku z tym ocena agresywności raka prostaty jest kluczowa dla podjęcia właściwego postępowania terapeutycznego. Dotychczas obowiązującymi kryteriami stratyfikacji ryzyka dla pacjentów ze zlokalizowanym rakiem prostaty jest ocena ryzyka przerzutów do węzłów chłonnych, ryzyka progresji lub powstania przerzutów w leczeniu. Tymczasem, proszę Państwa, mamy cały czas w pamięci, że pokazywałam Wam na samym początku te badania szerokogenomowe w nowotworach, ale obiecałam, że ich znaczenie dla pacjentów i dla naszego postępowania omówię w dalszej części wykładu. I właśnie w tej chwili doszliśmy do tej dalszej części wykładu, dlatego że to szerokie genomowe badanie jest wykorzystywane w, właściwie praktycznie w większości nowotworów po to, ażeby ustalić rokowanie, ryzyko powstania przerzutów, czas przeżycia. Różne możemy o, kliniczne aspekty rozwoju choroby nowotworowej ocenić za pomocą różnych testów. I tutaj wyszczególniłam Państwu te testy. To są dane aktualne z J N C C N z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego.
I jeżeli popatrzymy tutaj na tą, ta, na tą rubryczkę, to widzimy, że te testy nie mają w zasadzie znaczenia dla ustalenia terapii, mają znaczenie dla prognozowania przebiegu. Ale wyjątkiem, jak na razie, jest właśnie rak prostaty, dlatego że te testy rokownicze pozwalają nam na to, ażeby zdefiniować czy też przewidzieć, jaki jest, jaki będzie przebieg łagodny czy też agresywny u naszego pacjenta i w ten sposób te testy stają się w pewnym zakresie testami predykcyjnymi. Tutaj oczywiście nie widać dokładnie tego, co jest uwzględnione w tabeli, ale nie dążyłam do tego, bo w tabeli jest jak gdyby temat na inny wykład. To jest opis stosowanej terapii w zależności od tego, czy uznamy, czy też testy te wielogenowe wskażą nam, że zmiana jest potencjalnie agresywna, czy też potencjalnie łagodna. I tym samym, proszę Państwa, dochodzimy do kolejnego kroku postępu w medycynie personalizowanej, w onkologii, dochodzimy do terapii agnostycznej, czyli proszę Państwa do terapii, w której co do zasady najważniejsze dla nas jest zidentyfikowanie zmiany genetycznej, która będzie miała potencjalnie znaczenie dla stosowania, czy też pozwoli nam na dobór optymalnego leczenia. Taka terapia jak gdyby, jak gdyby uwalnia nas od konieczności zdefiniowania, gdzie jest początek nowotworu, gdzie jest źródło, gdzie jest pierwotna zmiana. I w zależności po prostu od tej ścieżki molekularnej, którą zdefiniujemy w komórkach nowotworów, na przykład krążącego, krążących komórek nowotworowych w surowicy krwi pacjenta, będziemy mogli zastosować terapię celowaną, charakterystyczną dla danego nowotworu. I tutaj już nie będę szczegółowo opowiada, omawiała, ponieważ mam tylko minutę czterdzieści minut, czterdzieści sekund na dokończenie wykładu. Spójrzcie Państwo, tutaj mamy rekomendację ESMO dwa tysiące dwudziestego czwartego zastosowania badań N G S, czyli sekwencjonowania licznych genów po to, ażeby zdefiniować ścieżkę, która będzie ścieżką tak zwaną targetable, czyli taką, którą, dla której możemy, znamy sposoby optymalnego leczenia. I tym samym, proszę Państwa, ja chciałam pokazać rekomendacje z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w zakresie zastosowania badań sekwencjonowania kolejnej generacji w zaawansowanych nowotworach celem identyfikacji markerów molekularnych dla terapii agnostycznej. I proszę spojrzeć, niepłaskonabłonkowy rak krtani, rak piersi, jelita grubego, prostaty, jajnika oraz w zaawansowanych guzach rzadkich.
I także, proszę Państwa, w zaawansowanych rakach o nieznanym ognisku pierwotnym, czyli dla mnie, która nie prowadzi leczenia pacjentów, tutaj pan profesor Jasem albo potwierdzi, albo zaprzeczy. Dla mnie w tym zakresie laika jest to naprawdę niezwykły postęp, który pozwoli nam wesprzeć pacjentów, w stosunku do których dotychczas nie bardzo byliśmy uzbrojeni w sposoby terapii. Dziękuję za uwagę.